Zombiaki leżą.
Plecak wodoodporny. Czerwony. Przebieram. Zombiaki leżą tam, mówisz?
Kurwa, goni tu gdzieś.
Goni?
Jest w środku.
W środku czym? W policji?
Policyjce.
Zasadzamy się?
Słyszę go. Gada do mnie.
We can exchange with you. Sorry, my English is not very well.
Wszedłem tu od tyłu.
Do policji wlazłeś? Ja siedzę pod krzakiem.
Tak, tak.
Ale jesteś pewny, że jest w środku w policji, tak?
Byłem w budynku obok i słyszałem kroki. Jestem teraz na samym dole, wszystko to jest pozamykane.
Na co? Na wytrych?
Nie, nie.
Wchodzę.
Chodź.
Hello, are you here? We don't have any bullets. One of two.
Niemożliwe jest, kurwa, przecież gadał do mnie i słyszałem kroki, kurwa.
Mam MP drugą.
Albo przelatywał gdzieś, albo siedzi tu gdzieś na górze.
Może?
Czekaj, jedne drzwi otwarte.
Pajo, no zrobię. Otwieram drzwi, jedne.
Są kurwa bekacze zrzucone same.
We don't want to fight. Ten Bajkal tutaj jest mój.
Patrz, taki chuj.
Majszel, to ty?
Kurwa mać nie żyje.
W której był? W którym był?
Jak wchodzisz po schodach, drugie po prawej.